To będzie film o pierdole, ale przez tą pierdołę naprawdę możecie oblać egzamin na prawo jazdy. Dlatego, że znam osoby, które przez brak włączenia odpowiednich świateł do jazdy, te osoby miały włączone światła, ale nie odpowiednie, oblały egzamin. I dlaczego tak się może wydarzyć? Dlatego, że część instruktorów, oczywiście znowu, część instruktorów jak najbardziej uczy Was poprawnie i jak najbardziej dobrze Was uczy jeździć, ale są instruktorzy, którzy nie przypominają Wam na każdych jazdach o tym, żebyście sprawdzili, czy macie włączone odpowiednie światła do jazdy. Dlatego, że często to wygląda tak, że na przykład jest lato, wsiadacie do samochodu po kimś, ten samochód jest odpalony, chodzi sobie klimatyzacja, żeby samochód się chłodził, więc wy tak naprawdę ustawiacie fotel, ustawiacie kierownicę, ustawiacie lusterka, zapinacie pas i jedziecie. Czyli nie dostajecie każdorazowo informacji o tym, żebyście sprawdzili, czy macie włączone odpowiednie światła do jazdy. No i jaki to może generować problem? Więc w dzień możecie jeździć na dwóch rodzajach świateł. Pierwsze to są światła do jazdy dziennej, a drugie to są światła mijania, czyli światła krótkie. I teraz światła do jazdy dziennej włączają się zazwyczaj samoczynnie po odpaleniu samochodu. No a druga rzecz jest taka, że na światłach do jazdy dziennej możemy jeździć w dzień w normalnej przejrzystości powietrza. Ale jeżeli mamy taki bajzel, jak ja mam w tym momencie za oknem, czyli pada deszcz, to jest obowiązek jazdy na światłach mijania, czyli światłach krótkich. No i teraz jaki to może generować problem? Więc wyobraźcie sobie sytuację taką, że wsiadacie na egzaminie na placu do samochodu i macie normalną pogodę i jedziecie na światłach do jazdy dziennej. Przejeżdżacie sobie ten plac, wyjeżdżacie na miasto i nagle zaczyna Wam padać. No i wy jadąc na światłach do jazdy dziennej powinniście w tym momencie pamiętać o tym, żeby te światła zmienić na światła mijania, bo Wam się zmieniły warunki pogodowe. No i teraz pytanie, jak dużo z Was będzie o tym pamiętać? <laughs> Jedna osoba na milion. Naprawdę w stresie, wierzcie mi, nie będziecie pamiętali o zmianie świateł. Więc jaki jest sposób rozwiązania tej sytuacji? No więc pamiętajcie o tym, żeby na egzaminie zawsze włączyć światła mijania, czyli światła krótkie, bo to są zawsze światła odpowiednie do jazdy. Bo przepis mówi, że przez całą dobę mamy obowiązek jeździć na światłach mijania, czyli światłach krótkich, a na światłach dziennych możemy jeździć czasem w dzień w normalnej przejrzystości powietrza. Więc po prostu jeżeli włączycie sobie światła mijania, to nie przejmujecie się światłami, macie odpowiednie światło do jazdy, no i jedziecie sobie spokojnie na egzaminie, nie musicie o tym pamiętać. No i na koniec tutaj jeszcze informacja, że tak, tutaj pojawi Wam się link, jeżeli oglądacie ten film na YouTubie, to tutaj pojawi Wam się link do filmu, w którym, czy tutaj już nie wiem, nieważne, pojawi Wam się link, w którym mówię o tym, jaka jest dokładna kolejność działań na egzaminie na prawo jazdy, jak wsiadacie do samochodu, więc sobie ten film zobaczcie. Jeżeli oglądacie ten film, który widzicie teraz na TikToku, no to też sobie musicie tam gdzieś przeszperać kanał, albo odsyłam Was na YouTube'a. Na koniec zapraszam Was oczywiście jeszcze na moją stronę, czyli na stronę paniejacku.pl. Zapraszam Was do mieleckiego i rzeszowskiego skręcika, no i trzymam kciuki, żebyście zdali egzamin za pierwszym razem.